Nie wiem, czy coś w moim dotychczasowym życiu smakowało lepiej. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, zadowoleni. Udało się bardzo szybko osiągnąć cele, o których tak naprawdę nawet nie marzyliśmy. Także wszyscy jesteśmy szczęśliwi. Bardzo dużo ludzi nad tym pracowało. Bardzo się cieszę, że, że osiągnęliśmy to, co osiągnęliśmy, że jesteśmy w Ekstraklasie. Naprawdę jest to ogromny sukces całego Górnika Łęczna. Rozmawialiśmy z trenerem, też no, tutaj mówił nam i, i cały czas powtarzał, że ta końcówka, te najważniejsze mecze przed nami. Zespół do samego końca grał z ogromnym, z, z ogromnym zaangażowaniem. W kilku tych meczach, które nam się nie udało wygrać w międzyczasie, czy zremisowaliśmy tylko, no brakowało detali, niewielkich, niewielkich spraw, natomiast ta ambicja, ta zaangażowanie, to zaangażowanie, to przygotowanie fizyczne i na końcu umiejętności wszystkich naszych zawodników no zdecydowały o tym, że, że jesteśmy w Ekstraklasie, możemy dzisiaj być wszyscy bardzo szczęśliwi. Najpierw zamierzamy porozmawiać z tymi zawodnikami, którzy, którzy są u nas, którzy zdobyli ten awans, którzy zasłużyli na to, żeby dać im kolejną szansę. Tak samo było po awansie z drugiej ligi do pierwszej, tak samo będzie teraz. Ja mam ustalone swoje tutaj priorytety, zasady. Mam nadzieję, że też odbierają to w sposób pozytywny wszyscy w klubie. Na pewno wzmocnienia będą potrzebne. Natomiast to, jak to będzie wyglądało, kiedy one nastąpią, no to zobaczymy. Musimy mieć na to trochę czasu. Mamy przygotowany wariant na Ekstraklasę, mieliśmy przygotowany wariant, jakbyśmy pozostali w pierwszej lidze. Także teraz na pewno dużo przed nami takiej, takiej pracy i pod względem sportowym, organizacyjnym, ale jestem przekonany, że tak jak daliśmy radę jako beniaminek w pierwszej lidze, tak samo nie będziemy w Ekstraklasie zespołem do bicia i wszystko zrobimy, żeby to wyglądało jak najlepiej.